Dzień dobry, witam wszystkich widzów kolejnego dnia w kolejnym odcinku i zapraszam wszystkich do oglądania dzisiejszego odcinka. U mnie już jest ranek i ja tradycyjnie już po kawie e, jadę na miasto rozwieźć produkty dzisiaj również, także zapraszam Was ze sobą. Króciutka przebitka z miasta. Jeszcze wczesna pora. Niewiele się dzieje. A towar już dzisiaj dostarczony z rana do dwóch sklepów w sumie. Może się wybierzemy gdzieś na jakiś spacer z Spidey po mieście. Chociaż jest bardzo, no nie wcześnie, ale jeszcze przed południem i jest naprawdę, naprawdę gorąco, żeby gdzieś sobie tak chodzić specjalnie. Ale zobaczymy. No ale dzisiaj już niestety chyba nie przycupnę przy Riverside, ale Spidey się wybiorę w jedno miejsce. Tutaj króciutka przybitka na Mercedesa. No to jest klasyk. I z tej perspektywy. Spidey raper. <laughs> Spidey. Szukamy nowego domu. Moment. Takie mieszkanie. Sobie oglądamy Spidey. Tu widoczek z balkonu. Tak to wygląda. Toaleta. Witam. Nawet przyjemnie. Widać, że nowe te. A tutaj living room i aneks. Taki widok z tarasu mamy na Siem Reap.
Tak to wygląda. Taki skybar. Jeszcze drugi apartament. Proszę, wanna. Wszystko. Taki widok. No ładnie to wygląda. Tu druga łazieneczka. Tak to wygląda. No i w pakiecie jeszcze swimming pool. Tak to wygląda. Krótkie ujęcie. Pub Street za dnia. Jak widać, cisza. Wróciliśmy do domu. Paidi się od razu wzięła za obiad i proszę bardzo, będziemy jeść nie szpaghetti, będziemy jeść spaghetti. Proszę. Taki makaron. Duży. Na ogrodzie gotujemy sobie. Ale mi to już wygląda na al dente. A pokażę Wam tutaj, my z P D zamówiliśmy już butelki. Jest ich około dwieście i po prostu musi nam to wystarczyć na dwa dni. Tyle butelek. Już dzisiaj chyba nie będziemy robić. Jutro raczej na pewno. Także dzisiaj sobie odpuszczamy.
No i tak wygląda efekt końcowy. Nie jest to bolognese, jakaś inna pasta, ale wygląda apetycznie. Także smacznego dla tych, co również jedzą w tym momencie. Paidi się wzięła za naukę angielskiego. Paidi, you learn English?
Yeah, I try learn English little bit.
Yeah? Okej. No. I łapie komary przy okazji. Ja może w takim razie pomogę trochę Paidi i ogarnę gary, pomyję po obiedzie. A u nas już się zbliża wieczór. My z Paidi raczej będziemy już chillować w domu. Dzisiejszy dzień, dzisiejszy wieczór. Także na pewno się nic ciekawego nie wydarzy dzisiaj. I też raczej zakończę w tym ujęciu dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam również do śledzenia mojego kanału. Widzę, że ta oglądalność ostatnio no, potupadła. Nie wiem czemu, chociaż właśnie staram się w tych ostatnich odcinkach jakoś to zmienić, jakiś, żeby ten, ten odcinek był żywszy i energiczniejszy. No może jest to konsekwencją wcześniejszych odcinków moich. W każdym bądź razie ja Wam życzę spokojnego weekendu, spokojnej soboty, wieczoru. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam oczywiście też do komentarzy, do lajkowania. Trzymajcie się, hej.